Tak, uga ciaga!
Do przodu pojedzie, jak ten... O!
O! A tutaj drugi Mikołaj.
Tak, Mikołaju!
O, to jest kierownik Mikołaju. Ale fajna była to lekcja, bo o hamulcach ani słowa nie wspomniałeś. Panie ministrze, co to za auto na specjalną okazję?
Moto Mikołaje we Wrocławiu wybieramy się właśnie w celu charytatywnym.
Mhm.
Dla dzieci będziemy rozdawać paczki. No i mamy przygotowane takie auto.
Dobra, no to my tutaj ekipa z Muzeum Wena w Oławie.
Tak.
Jedziemy, ty jedziesz, ja jadę, Heniu jedzie, pan Robert, kolejni Mikołaje, proszę bardzo.
Witam. Jest i tak. Jelcz Laskowice dołączyło jeszcze do nas.
Jest pani Mikołajka, jest kolejny Mikołaj.
Jeszcze jest jedna bez tego. Mikołajka też tam, prawda? Także dwie Mikołajki są.
Dwie Mikołajki są.
Dwie Mikołajki, tak.
No super, elegancko. A i tu kolejny Mikołaj. No i bardzo dobrze, super, elegancko.
No. Wszyscy są.
Kto prowadzi, Lesiu?
No nie wiem, kto to ma jechać.
Dobra, no to gdzie masz dla mnie i dla Kamila? Gdzie masz?
No są tutaj.
Co jest jeszcze dla mnie? Dla mnie też?
A jak?
No jak?
Ty nie będziesz się odróżniał. Gdzie?
Ty, człowieku, ja mam tak, ja mam termiczną bieliznę, spodnie, getry, kalesony, dwie koszulki.
To dobra, to niech ten. Kamil się najwyżej nie ubiera.
No ale są tutaj.
Robert, wsiadaj do auta.
Ale są tutaj, no masz jeden komplet.
Widzisz, no to jest... Lesiu, bez stresu, dobrze? Albo może teraz się lepiej wyżej, a nie przy dzieciach. Wiesz, żeby nie było tak, że my pana Leszka rano z dołka odbierzemy.
To jest moje... No.
Może być.
A tam sami tacy, sami Mikołaje. O, Henio elegancko.
Ho, ho, ho!
Ha, ha, ha.
Wszystkie dzieci grzeczne były? Ho,
Ha.
Ty, ja nie poznałem.
ho!
Ty to worek ci robię.
Ja nie mogę. Dzień dobry. Dzień dobry.
Gościu, opadł ci. <laughs> Mi ten lata, nie? <laughs> Ta, uga ciaga! Nie mam czasu, bo w pracy jestem. Tu masz tą.
Jest szlufka? O.
Taka szlufka z tego, z trytytki. Warsztatowa.
Strytytki? Szlufka strytytki.
Ale działa.
No.
No to chodzi.
Się zapiął jak szeregowy z Dąbrowy. To jest moje. To jest moje, ale to jest moje.
A, no dobrze, okej, ja wiem, że to jest twoje.
Tam masz. To też jest moje.
Ja wiem, że jest twoje, chciałem tylko zobaczyć sobie, Jezus Maria, to co ty taki? Ty masz się dzielić dzisiaj, a nie wszystko do siebie, jak codziennie.
I mieszasz później. Nie, nie denerwuj mnie.
Dzisiaj jest ten dzień, się dzielisz.
Nie.
Masz dawać tym dzieciakom te prezenty, a nie zabierać.
Jakim dzieciakom?
No ja mam dopiero 36 lat.
No, mieszasz i później, gdzie jest to? Gdzie jest to?
Leszek, przywołuję cię do porządku.
No tak.
Dzisiaj jest dzień dobroci dla zwierząt.
Macie pustkę w tych łbach. Taką pustkę od tego śniegu chyba macie. Pustkę w tych łbach.
<laughs> To jest Mikołaj. Lesiu, ale dach otwieramy czy jako?
No gdzie teraz?
Kto prowadzi? Czy też mi zabierzesz?
No idziesz tam, no to siadaj.
Jak wrażenia?
No fajne, zima dopisała, piękny.
I wystartowaliśmy. Plan wycieczki brzmi następująco. O 10:00 wszyscy spotykamy się na Placu Wolności pod Narodowym Forum Muzyki, by stamtąd o 12:00 wyruszyć do zamku w Topaczu. Wszystko oczywiście po to, by kierownik Mikołajów mógł rozdać dzieciakom prezenty. Natomiast w tak zwanym międzyczasie dostaliśmy cynk, że pewne grupy próbują przyćmić przyjazd oławskiego Mikołaja. Więc musieliśmy potrenować mocne wejście tanecznym krokiem. Ho, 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 ho!
O, ho, ho, ho!
Ho, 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 ho!
Jedziemy do was! Ho, ho, ho!
Ho, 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 ho!
Dobra, Kamil.
Panie Mikołaju, co pan tutaj ma?
Ho, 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 tu mamy taki produkt korzenny świętego Mikołaja. Specjalnie przygotowany na tą okazję, żeby ciepło było każdemu, żeby można było się rozgrzać. Dla dzieci mamy tutaj cukierki. Zapraszam pana tutaj od świętego Mikołaja w koszyku. Jak cukierki dzieciaczki smakują?
A tutaj drugi Mikołaj.
Tak, tu Mikołaju.
O, to jest kierownik Mikołaju.
No coś mamy się napić. To jest herbata niby.
A to z gumi jagód jest dla Mikołaja?
Zaraz wam odpowiem. Podam wam smak.
To jest specjalny korzenny napój.
No takie tego, mszalne.
Jak święty Mikołaju smakuje korzenny napój?
Korzenny napój smakuje bardzo ciekawie.
Mikołaj ma jakąś ciepłą herbatę?
Ma?
Panie Mikołaju, ale tu pan Mikołaj chyba miał stłuczkę reniferem.
Tak.
Tak, renifer <laughs> nie wytrzymał. Poszła mu farba z nosa.
Oprócz napojów korzennych na Placu Wolności czas umilał koncert rockowej grupy Kopra. Aura była wyjątkowo piękna, bo wszystko zostało zasypane śniegiem, który delikatnie mówiąc nie jest przyjacielem motocyklistów, ale miało to swoje plusy, bo pojawiły się również przepiękne samochody. Jednak najwięksi kozacy przyjeżdżali na jednośladach, natomiast największy z największych to bawił się swoją laską.
No zobaczymy, czy dzwonią, prawda? Bo ręką boję się, bo mogę... A nie, no o, tam jeszcze, o proszę, tu. To lepiej się dzwonią jak moje na głowie. Ho, ho, ho. Aha, nie wstydź się.
Where is Biscuti? Biscuti, please.
Cukiereczki.
Żeby zrobić zdjęcie z panem?
Można?
Proszę bardzo.
Chodź, weź sobie cukiereczka. Tak, no to dobrze, to chodź.
Lesiu, a co ty robisz?
Ja rozlewam dobro korzenne.
No?
To jest dobro korzenne.
Dobrze. Twarz ci spada z wrażenia. Panie Leszku, idziemy dzieciakom cukierki porozdawać.
Tak. No właśnie, ale nie widać tych dzieci.
A jak nie widać dzieci?
No nie widać, same dorosłe. Proszę bardzo, proszę.
Śmiało, bierz. Weź nawet dwa.
Czekaj.
Proszę bardzo.
O. Proszę, kto jeszcze? Kto chętny?
Proszę bardzo.
Jeszcze włączymy.
Tam są też, tam można podejść.
Tu czapkę, czapkę.
Jubiler! Mamy prezent z panem Leszkiem dla ciebie.
Na życie.
Dla mnie?
Tak, miałeś się dzisiaj uczyć jeździć na motocyklu.
Tak.
Zaczynamy, chodź, jest.
Jak zaczynamy? No ale śniegu jest za dużo. Słuchajcie, rzecz się wydarzyła, no niesłychana. Chodzi o to, że Jakub powiedział, jak to jest, Kamilku, możliwe, że ty nigdy w życiu nie uczyłeś się jazdy na motocyklu. No i w związku z tym teraz on mnie prowadzi na tą właśnie naukę, a warunki jakie są, każdy widzi. Daj mi jednego cukierka, bardzo cię proszę, na odwagę. Jakąś malagę albo...
Malaga będzie odwaga.
Proszę Państwa, sytuacja następująco wygląda, tak jak powiedziałem Wam wcześniej. Kuba za taki punkt honoru wziął sobie to, że przy okazji tej imprezy motocyklowej ja mam się nauczyć jazdy na motocyklu i to będzie ta maszyna. Na tym to ja się w ogóle nie znam. Jest to prawdopodobnie Honda CB 125 i na tego typu motocyklach, zgodnie z tym, co powiedział Jakub, można jeździć posiadając prawo jazdy kategorii B. Ja takowy posiadam, więc niby tym jeździć mogę. Panie Jakubie, to jaka to jest procedura tego odpalania i tak dalej? Co ja mam robić? A ty nie wiesz, co ja mam robić.
Możesz sobie na czapkę założyć, serio.
Słuchaj, mój łeb jest pusty, ale duży.
To chodź tu z tej strony.
Dokładnie tak. Stopkę trzeba złożyć. Jeździłeś kiedyś na motocyklu?
Pewnie, że jeździłem, ale na motorynkach.
Przekręcamy stacyjeczkę.
Tu odpalamy?
Tak jest, ze sprzęgłem dokładnie tak jak robisz. Masz wskaźnik biegów, jest na neutralu.
Wypożyczasz?
Żeby wbić bieg, jedyneczka, powoli sprzęgło, delikatnie z gazem i nogi na ziemię, bo jest ślisko.
Oni nie chcieli, ale zostali o.
Ohohoho. Mój pan operator jest? Jest, dobra. No i to już koniec lekcji?
Ewentualnie na śniegu możesz próbować ruszać z drugiego biegu, żeby ci nie rwało tylnej opony. Więc przebijasz na dwójkę.
A tu masz wskaźnik normalnie.
Tak jest.
No tego w motorynce nie ma.
Powinno ci pokazywać bieg. Dobrze idzie. Hamulce na śniegu nie działają, więc hamuje się tylko silnikiem.
Nóżkami.
I nóżkami.
Ale fajna była to lekcja, bo o hamulcach ani słowa nie wspomniałeś.
Bo dzisiaj nie są potrzebne, nie?
Dobrze, że sam wyłapałeś.
Dobrze, no to znakomicie. To panie Jakubie, jest to lekcja zdana?
Jak najbardziej, jak najbardziej.
Zaliczona? No i super, rewelacja. Dobra, a luz jest co między jedynką a dwójką, tak?
Dokładnie, będziesz miał zielony wskaźnik.
Okej. Cały i zdrowy. Poczekaj, to ostatnie kółko sobie zrobię. To jest to kółko, gdzie się wywrócę.
I za mało gazu.
<laughs> Lepiej za mało, jak za dużo, nie? Dobra. To jest drugi znak, że pora kończyć. Dziękuję za zaufanie, chociaż nie wiem, skąd ono się wzięło.
Wynika z tego, że jeździmy wszyscy na motocyklach i staramy się sobie wzajemnie pomagać.
Dobra, powiedz mi, taka maszyna 125 na kategorię B,
Mhm. Po 3 latach jazdy.
co ona musi spełniać? Jakie warunki?
Masz na myśli warunki dopuszczające do ruchu drogowego?
Mam na myśli warunki, że wiesz, ja posiadacz kategorii B, jeżdżę motocyklem 125 o mocy do na przykład, czy do prędkości
Mhm. Tak. Do 11 kW, czyli do 15 koni mechanicznych.
licznych i prędkość nie ma znaczenia.
Prędkość maksymalna nie ma znaczenia, możesz kombinować zębatkami, zmianą przekładni w motocyklu możesz osiągnąć prędkości nawet i do 140 na godzinę.
Okej, ale są te takie Aprilie sportowe, dwusuwy, 125, to one tam pod 200, nie?
One już przekraczają. One przekraczają 11 kW, więc nie masz wtedy możliwości jeżdżenia na takim motocyklu.
A one przekraczają 11. Okej. Okej. Czyli na rozpoczęcie przygody z motocyklem taka 125
Zdecydowanie to jest świetny motocykl, żeby zacząć przygodę z motocyklami, a później wsiadać na mocniejsze.
i cena
Cena 6-10 tysięcy.
6,10.
Tak.
No to dobra, to nie ma jakiegoś, kurczę, wysokiego stopnia pułapu finansowego, żeby...
Nie, jeżeli kupujesz nowe motocykle, to one obecnie kosztują po 20-25 tysięcy, ale używany z 15 roku za 7 koła spokojnie znajdziesz.
Super. Dziękuję bardzo jeszcze raz.
Dzięki jeszcze raz.
Dzięki. Cały i zdrowy, o dziwo. Panie Henryku, jakie były wrażenia, takie same jak u mnie? Weź mnie to odepnij, bo ja z tego nie wyjdę. O, jest.
O.
Włosy nie urosły.
Włosy nie urosły, prawdopodobnie jeszcze wypadły. Jak jechałem, to mi się wydawało, że to tak dokładnie wygląda, ale tak z pewnością nie było. Ale fajna przygoda, dziękuję bardzo. Znowu kolejne doświadczenie. On mi zabrał mikrofon. Nam się fajnie gadało i pojechałeś z moim mikrofonem.
O cholera, nawet nie zauważyłem, kiedy przypiąłem.
<laughs> Dzięki bardzo, cześć.
Do przodu pojedzie, jak się...
O!
Tu jest pięknie i cudownie. Jest wszystko caceńkie.
Patrz na tego, patrz na tego.
O, ten jest, chłopie, porywacz maskotek. Każda dziewczyna odda.
Zobacz, jaką ma maskę.
Ze strachu każda dziewczyna się odda.
Leszek, Leszek, zobacz, jaka laska idzie.
Proszę panią, pójdę z panią. Niech pani go nie słucha, bo on panią bałamuci.
Lesiu, ale takie piękno powinno być karalne.
Tak, tak jest, jestem za, a nawet przeciw.
No się nazbierało trochę, nie?
Tak jest.
Teraz się nazbierało, no. Coraz więcej ludzi pojawiało się dookoła imprezy. Niektórzy jej uczestnicy tak bardzo się zaangażowali, że całą drogę dzwonili dzwoneczkami. Ale nic w tym dziwnego, skoro dookoła same Mikołaje. A teraz zobaczcie na kierownika Mikołajów. Przy -4 stopniach zdecydował się on na podróż bez dachu nad głową.
Dawaj, zagraj tym dzwonkiem dzieciom.
Czekaj, bo...
No i proszę Państwa, ta chwila nadeszła. Dojechaliśmy na finalną część tego wydarzenia, czyli dojechaliśmy do zamku Topacz. Tam gdzieś, o, schowany wśród tłumu ludzi jest minister Leszek w swoim maluchu Bosmalu. O, proszę bardzo, teraz jest widoczny. Zobaczcie tylko, ile tutaj jest ludzi. Wszyscy kierują się chyba w tamtą stronę. Ja poczekam na ministra Leszka. W ogóle tutaj jestem po raz pierwszy. Bardzo dużo tu się imprez organizuje motoryzacyjnych. O, bardzo ładna beczka. Elegancka, bardzo ładna beczuszka. O, jaki ładny baleronik.
Panie Mikołaju, jak trasa?
Ho, ho, ho! Panie kierowniku! No bardzo fajna, bardzo fajna trasa, bardzo fajnie to wszystko przebiegło, sprytnie. Jesteśmy teraz w zamku Topacz. Bardzo piękna pogoda, dużo śniegu. Rozdaliśmy 10 kilo cukierków.
10 kilo cukierków?
10 kilo cukierków rozdaliśmy. Mikołaje z Oławy rozdały 10 kilo cukierków.
Coś pięknego.
Naprawdę, mamy ten koszyk gdzieś? Gdzie on jest, ten koszyk?
Gdzie jest ten? To sprawdźmy od razu.
Tu by... A, przepraszam.
A, tu były cukierki.
Ostatnia krówka została. Jeśli pan operator, reżyser nasz serdeczny, to proszę bardzo, tak, to jest krówka.
To dla mnie? No to dziękuję bardzo.
Wszystko jest ok.
No.
Także jesteśmy bardzo zadowoleni. A dzieciaki, proszę bardzo, tam jest kocioł po prostu.
Dobry.
I w tym kotle należało podążać za Mikołajem, który miał tego dnia wyjątkową misję. Te wszystkie dzieciaki czekały na prezenty od Mikołaja, a trzeba przyznać, że w tym roku było ich naprawdę sporo. I dzieciaków, i prezentów oczywiście. Wielkie podziękowania dla organizatorów.
Dzieciaki kochane, witamy Was serdecznie po raz ósmy. Cieszymy się, że jesteście z nami. Przygotowaliśmy dla Was mnóstwo atrakcji. No i słyszeliśmy od tutaj naszej Mikołajki Mariolki, że wszystkie dzieci były grzeczne.
Po krótkiej przemowie minister Mikołaj mógł czynić swoje honory. Czasami i jego prezenty dziwiły. Natomiast tego dnia dwa słowa były powtarzane 1000 razy.
Proszę bardzo, proszę bardzo. Ho, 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 proszę. Dla pana nie ma. Proszę, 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 proszę bardzo, proszę, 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 proszę bardzo. Proszę bardzo, bo jest dużo zdrówka. Dużo zdrówka. Proszę, proszę. Proszę bardzo, proszę, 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 proszę bardzo, proszę. Co? Proszę, proszę.
Na koniec wszyscy ustawili się do wspólnego zdjęcia. Moto Mikołaje 2023 właśnie przechodzą do historii, ale wspomnienia o nich zostaną wraz z wszystkimi dzieciakami, mamy nadzieję, już na zawsze.